A ze strony Boxdela uważam, że to ciekawy ruch, otoczyć się dzbanami. Bo jak się otoczysz takimi totalnymi dzbanami, to już się takim wielkim dzbanem nie wydajesz. Więc taktyka. Zobaczcie, na przykład ostatnio Boxdel zrobił streama z Zonym. Zonego cisnęli, jebali go, a Boxdel założył okulary, uśmiechał się pod nosem. I wiecie, nagle nikt nie ciśnie Boxdela, tylko Zony jest rzucony pod pociąg. Teraz Denis będzie jebany. I Boxdel na przykładzie tych chłopaków w ostatnich yy, dniach wychodzi na mało kontrowersyjnego. Więc tam, tam to jest naprawdę ciekawa, ciekawa partia szachów rozgrywana. No dobrze, Boxdel wrzucił jakąś storkę. Ech, właśnie nawiązującą do tego wszystkiego. Chyba że już, już usunął. Nie. Co to kurwa jest? O Jezu. Teraz się będzie chwalił, że ma tyle wyświetleń. <laughs> Bo kurwa. Ej, ale dobry motyw, zobaczcie. Żeby przeczytać wszystko, trzeba zastopować w odpowiednim momencie i wiele osób się na to złapie, że obejrzy tą storkę dwa trzy razy. Dostaję setki D M-ów odnośnie tych wszystkich akcji, które się dzieją. Denis, moja ex, Ferrari i wszystko wcześniej. Trochę siada mi głowa już od tego. Fajne miałem życie. Powoli nie mam już na to ochoty. Nie, prosimy, zostań. Prosimy, prosimy. To jest wszystko, kurwa, niesamowite. Ale ciekawie to rozegrał, że teraz jest ofiarą nielojalnego Denisa, że jego ex z jego kolegą piszą i yy, podrywają się. Ferrari chce go... <laughs> Nie wiem jak powiedzieć. Ferrari za jego plecami organizuje mu walkę, gdzie Boxdel ma być bez ręki. <laughs> Boxdel o niczym nie wie. Więc no... Ja pierdolę. Jeszcze muzyczka jakaś jest. Smutna muzyczka. O jebane.